Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały, jego mieszkańcy. Tak nam dzisiaj mówi psalm. Jeśli my zastanawiamy się nad tym, w jaki sposób służyć Panu Bogu, w jaki sposób w tej świętości po prostu być tym, który idzie naprawdę za Panem Bogiem, to nie musimy szukać jakiejś takiej nowej wspólnoty, jakiegoś nowego miejsca, znaleźć jakiś szczególny sposób naśladowania Pana Boga, bo Pan Bóg cały świat stworzył. I nawet jeśli my tylko wypełniamy jakieś małe zadanie w tym świecie, jeśli to zrobimy z miłością do Pana Boga, to możemy w ten sposób Panu Bogu służyć. I o tym nam wspomina właśnie psalmista, kiedy on mówi o tym, kto wstąpi na górę pańską. To znaczy, za świętym Janem od Krzyża można by było powiedzieć, kto wejdzie na górę, na Karmel? Kto wstąpi na górę pańską, to stanie w jego przybytku. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęło do marności. Dwie rzeczy. Nieskalane ręce i nieprzywiązanie do rzeczy marne. Te rzeczy to nam podaje psalmista jako pewna droga, którą powinniśmy pójść. Nieskalane ręce to nie znaczy tylko, że po prostu przychodzę do kościoła i oczyszczam się z grzechów, to znaczy żałuję za wszystko, co zrobiłem, idę do spowiedzi świętej. Nieskalane ręce tutaj psalmista rozumie znacznie szerzej. On myśli o tym, że to jest człowiek, który podejmując swoje prace, podejmując swoją codzienność, podejmując to wszystko, co go czeka, robi to nieskalanymi rękami, pięknym sercem, rzeczywistym oddaniem. A z drugiej strony w tym oddaniu tej pracy konkretnej, którą ma do zrobienia, to on tego nie robi z tego powodu, że po prostu jest tak zapatrzony w to, że ja jestem potrzebny na tym świecie i tylko ja potrafię to robić i w ogóle to jest najważniejsze, co ja zrobię na tym świecie. I dlatego zaraz dodaję w kolejnym zdaniu: i nie przylgnął serca, jego serce nie przylgnęło do marności. Więc człowiek święty to jest taki, który podejmuje swoje prace, swoje obowiązki, nawet te zawodowe, ale też wiele innych, które mamy, z takim zaangażowaniem, jakby od tego zależało całe jego życie. A z drugiej strony nie przylgnął do tych rzeczy aż do tego stopnia, że mówi o tym, że tak, to jest moje życie. Nie, robi to dla wyższych celów.
Święty Josemaría Escrivá, święty z XX wieku, z Hiszpanii, on raz wziął swoich studentów, bo miał duszpasterstwo studenckie, wziął swoich studentów i wszedł na katedrę, na dach katedry. I wtedy zwrócił im uwagę na to, jak przepięknie są wykonane wszystkie rzeźby na tej katedrze. I zapytał się ich, czy widać te rzeźby z dołu? Oni powiedzieli, że nie, to jest niemożliwe, tak? Bo akurat ten dach jest tak ułożony, że z dołu w ogóle nie staje się to widoczne. Kiedy tutaj pracowali, żeby wykończyć tą katedrę, to nie myśleli o tym, kto to zobaczy, kto to będzie podziwiał. Oni to zrobili z tego powodu, że chcieli tym chwalić Pana Boga. I zrobili to jak najpiękniej potrafili. Nawet jak nikt tego nie zauważy. Zrobili to nie z tego powodu, że chcieli się wykazać, ale z tego powodu, że chcieli chwalić Boga. I tak powinny wyglądać nasze prace. To, co nam święta Teresa od Dzieciątka Jezus troszeczkę wczoraj podpowiadała. Żebyśmy swoje codzienne obowiązki, swoje małe prace, niezauważone przez nikogo, zrobili tak, że jeśli ktoś by na nie popatrzył, widziałby, że wylaliśmy swoje serce do tego. Że daliśmy wszystko, co mogliśmy. Że z pełnym zaangażowaniem to zrobiliśmy. Święty Josemaría Escrivá zauważył, i to było też dla niego takim wielkim odkryciem, kiedy sobie uświadomił, że tak naprawdę to, co jest najbardziej to, co obejmuje najwięcej lat w życiu Pana Jezusa, to nie jest Jego działalność wtedy, kiedy głosi. Większość czasu Pana Jezusa to jest ciche trwanie, praca, to ciche życie w Nazarecie przez 30 lat. Jeśli chcemy się nauczyć naśladować Chrystusa, to nie przez to, że popatrzymy sobie tylko na te ostatnie 3 lata i mówimy, dobrze, to ja muszę wszystkim teraz głosić Słowo Boże, muszę wyjść i opowiadać o tym. Nie. Naśladować Chrystusa oznacza w pierwszym rzędzie przeżywać, nauczyć się, w jaki sposób wzrastać w ciszy przez te 30 lat. 30 lat, które są niesamowicie istotne dla Chrystusa. My tak pięknie słuchamy sobie przypowieści. Raz o tym, jak ktoś wypływa na jezioro i zaczyna łowić ryby. Drugi raz, jak ktoś pracuje na roli. Innym razem, jak pasterz idzie paść stado. Skąd Pan Jezus to wszystko zna? Bo On przez te lata, które był, obserwował cały świat wokół siebie. W cichości nauczył się, jak pracuje pasterz, jak pracuje rolnik, jak oni to wszystko układają sobie, żeby to dobrze funkcjonowało. To są lata pracy, które są niewidoczne, a bez których nie możemy sobie wyobrazić Boga, Chrystusa, takim, jakim On był przez te 3 lata swojego głoszenia.
To jest wtedy, kiedy nauczył się od świętego Józefa, w jaki sposób pisać, bo przecież wiemy, że pisał po ziemi w 8 rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Kiedy spotyka się z różnymi osobami, czy to na przykład z Herodem, czy to z Piłatem, jest w stanie z nimi rozmawiać. No musiał znać języki, które są potrzebne do tego, żeby się z nimi dogadać. Czasami uczniom właśnie mówię, Pan Jezus najprawdopodobniej znał cztery języki, jeden własny, trzy obce. Także jak ktoś narzeka na to, że musi się nauczyć drugiego języka, to na pewno niech nie pójdzie do Pana Jezusa narzekać do Niego. Także mamy te 30 lat cichej pracy. Niezauważone przez nikogo. Chrystus, Zbawiciel, nie byle kto. A mimo wszystko nie boi się tego, aby tutaj w takiej cichości pracować. Nie pracować po to, żeby dostać najlepsze oceny, tylko po to, żeby rozumieć. Nie pracować po to, żeby dostać kolejny awans, ale po to, żeby tą pracę zrobić naprawdę tak, żeby można było być z tego zadowolony. Podejmować tę pracę w rodzinie nie po to, żeby dzieci chwaliły, jakim to poświęceniem żyjemy dla nich, ale po to, żeby oni korzystali z tego. Ta cicha praca, którą robimy, żeby zrobić taki mały prezent, żeby ucieszyć Boga tym naszym oddaniem serca, żeby tutaj wzrastać. I dlatego tak ważne jest, żebyśmy sobie pewne rzeczy poukładali. Żebyśmy zrozumieli, w jaki sposób ułożyć to życie, żeby ono naprawdę było wartościowe. I tutaj chciałbym też podzielić się z takim własnym doświadczeniem. Ja przez lata młodzieńcze, to znaczy do 19 roku życia, do matury, byłem w domu i sprawa jest taka, że ja wieczorami prawie nigdy nie wychodziłem poza dom. I ktoś musiałby powiedzieć, no to w takiej sytuacji nie miałem co robić na zewnątrz. Tak, nie miałem co robić, bo jeśli popatrzyłem sobie na alternatywę, którą mi proponują koledzy, która mi proponuje szkoła, to one były bardzo mało interesujące wobec tego, czego straciłem, kiedy pozostawałem w domu. A co takiego tam traciłem? Regularność, która była piękna. Powtarzalność, która zawierała w sobie wyjątkowy charakter. Bo to jest tak, że rzecz, za którą teraz jako kapłan niesamowicie tęsknię, to był właśnie ten regularny tryb życia. Troszeczkę taki monastyczny, taki klasztorny.
Rano zawsze o tej samej porze było śniadanie, potem była modlitwa, była chwilka rozmowy, potem każdy szedł do swoich zajęć, wszystko było poukładane, kto pierwszy korzysta z łazienki, kto ostatni. I w taki sposób się rozchodziliśmy. Jakby co do minuty wszystko było rozplanowane. Ile czasu mamy na każdą rzecz. Jak to wszystko było zrobione, to każdy miał jakby swój czas. A na wieczór, skoro z kolei znowu się schodziliśmy, wspólna kolacja, chwilka właśnie takiego spokoju, potem siostra szła się kąpać młodsza, potem o konkretnej porze była wspólna modlitwa wieczorna o 8:30. Po tej modlitwie o 9:00 była herbata. Od 9:00 do 10:00 wtedy piliśmy sobie herbatę, o 10:00 rodzice poszli spać. I to co do minuty czasami godzina 10 wybiła, a za tym idąc wyłączamy czy to telewizor, który mieliśmy, albo jak słuchaliśmy muzykę, to wtedy wyłączaliśmy to i po prostu szło wszystko swoim trybem. I ktoś mógłby powiedzieć, no nudne życie, tak? Codziennie to samo. Ale sprawa jest taka, że my bardzo często szukamy wyjątkowości nie w drugim człowieku, nie w spotkaniu, ale właśnie w tym, że coś musi się dziać. Tutaj musimy mieć jakieś wyjście, tutaj musimy zorganizować coś fajnego, tutaj film, który będzie jeszcze bardziej efektowny. Tylko że nie w tym tkwi wyjątkowość. Wyjątkowość każdego wieczoru polegała właśnie na tym, że spotykamy się wspólnie jako rodzina i rozmawiając ze sobą, odkrywamy się nawzajem. Odkrywamy swoją wyjątkowość. I to była rzecz, którą nikt nie miał ochoty, żeby przegapić. To była rzecz, na której się rano wstawało i wieczorem szło się spać. I ta systematyczność, regularność, że każdy dzień wyglądał tak samo, tym bardziej napawało radością, bo było na co czekać. Bo kiedy się wracało z domu i miało się coś, co się przeżywało w szkole, bo coś się wydarzyło, to wiadomo było, że wieczorem będzie okazja, żeby o tym porozmawiać. Z osobami, które są zainteresowane tym. I nie bójmy się takiej regularności. Nie mówmy sobie, że ojejku, jak sobie tak ułożę regularne swoje życie. Wiadomo, rodzinnie to zależy od wielu rzeczy. To zależy od tego, jaka jest praca, czy ona na to pozwala, czy wszyscy chcą, bo to też nie jest takie proste. Tak się złożyło, że naprawdę z całą rodziną gdzieś to stało się takim przeżywaniem naszego życia. Jak mówię, troszeczkę monastycznego, ale jak jestem szczęśliwy z tego, że coś takiego mogłem doświadczyć. Że sam przez swoją głupotę nie stawiałem w latach młodzieńczych oporu wobec tego.
Ale nawet jeśli nam się to nie uda zrobić wspólnie, to żeby samemu mieć taki święty porządek swojego życia codziennego. Żeby to wszystko poukładać, żeby się cieszyć pewnymi rzeczami. Raz na roratach właśnie wspomniałem lektorom, że dla nas wstawać, nie wyspać się rano, to oznaczało godzinę dłużej pospać. To znaczy zamiast wstać o 5:30, to na przykład o 6:30 albo o 7:00 wstawać. Tak? I to już z tego powodu, że było troszeczkę dłużej niż zazwyczaj, to już było dla nas to wyspaniem się. To nie godziny, tylko to, w jaki sposób przeżywamy ten czas. Ta systematyczność, regularność. Starajmy się o taką świętą regularność, święty spokój, święte poukładanie swojego życia, bo ono może niesamowicie pomóc, bo przeżywamy, jak święty Ignacy Loyola zauważa, przeżywamy chwilę, w której wszystko nam się chce, w którym jesteśmy w stanie wszystko zrobić, a potem znowu przychodzą momenty, w których nam się nic nie chce. Jeśli nie mamy regularności, to co się dzieje? Jak wszystko chcemy, to wtedy wpakujemy się w różne sprawy, w różne roboty. To wtedy sobie wymyślamy kolejną modlitwę, którą chcemy podejmować. A jak nam się już znowu nie chce, to wtedy wszystko leży obłogiem i nic nie jest przez nas podejmowane. I ta regularność, ta systematyczność, to pokochanie takiej świętej codzienności, takiej cichej codzienności może nas przy tym uchować, żeby nie być tym, który raz robi, raz nie robi. Raz pomodlę się rano, a potem przez tydzień znowu się nie pomodlę, bo akurat nie miałem czasu. Jeśli wyrobimy sobie takie zwyczaje, że codziennie rano w takiej samej kolejności wszystko podejmuję, to może nas to uchronić przed tym, żebyśmy nie byli jak chorągiew, którą miata wiatr, albo w jedną, albo w drugą stronę. I to jest praca dla każdego z nas. Systematyczność, żeby ją wprowadzić, żeby ją pokochać, żeby ją nie traktować jako korset, który mnie uciemięża, ale ten, który daje mi siłę do tego, żeby móc się koncentrować i rozwijać w tych sprawach, które są naprawdę piękne, naprawdę istotne, naprawdę ważne. Pan Bóg nie po to nam dał rozum, żebyśmy z niego nie korzystali, dlatego zastanówmy się nad tym, poukładajmy sobie rozważnie, jak to życie mogłoby nam wyglądać i starajmy się, żeby małymi krokami to wszystko wprowadzać, żeby to zrealizować, żeby tak upiększać swoje życie nie wyjątkowymi przeżyciami zewnętrznymi, Ale właśnie w odkrywaniu swojego wnętrza, do czego nas zaprasza choćby święta Teresa od Jezusa. Żeby to było to, co nas zachwyca każdego dnia, jak wstajemy. Że kolejny apartament, który będziemy odkrywali w swoim wnętrzu, kolejny pokoik, kolejną roślinę, piękny kwiat, który Pan Bóg pozwala w naszym ogrodzie kwitnąć. Że pozwalamy sobie odkrywać, w jaki sposób ten drugi człowiek odkrywa swoją wiarę, piękno w nim. To nie trzeba dużo. Mamy naprawdę w nadmiar tych możliwości, które Pan Bóg nam daje. Nigdzie nie musimy jechać, nigdzie nie musimy szukać, po prostu musimy odkrywać to, co już mamy u swoich najbliższych. I do takiej cichej codzienności, pokochanie tej cichej codzienności, do tego nas zaprasza święty Josemaría Escrivá, do tego nas zaprasza dzisiaj psalmista, do tego nas zaprasza Chrystus. W znakach ciągle tych samych. Jaka regularność mszy świętej. A jednak niech nikt mi nie powie, że tam nie ma czegoś wyjątkowego. I ten Bóg, który w tej codzienności czeka na nas swoją wyjątkowością, swoim pięknem, swoją wielką miłością, do tego Boga teraz się zwróćmy z naszymi prośbami.